Wspaniałe wieści dla kibiców Realu Madryt. Kochani, w tym sezonie nie będzie już ani jednego El Clasico. Dobre są to wieści oczywiście dlatego, że ekipie Carlo Ancelottiego czterokrotnie w tym sezonie już teraz szło stawać w szranki z ekipą Hansiego Flicka i czterokrotnie w cymbał. cztery do trzech wygrała Barcelona, ma teraz już siedem punktów przewagi w lidze, no i naprawdę totalny kataklizm musiałby sprawić, że mistrzostwo nie powędruje w tym sezonie w Hiszpanii do Katalonii. I wydaje mi się, że to był najciekawszy z tych wszystkich klasyków, które w tym sezonie oglądaliśmy. Real wyszedł na dwubramkowe prowadzenie, Real był w stanie złapać kontakt też potem w tym meczu, strzelił nawet gola na cztery do czterech, słusznie nieuznanego z powodu spalonego. No i generalnie wyglądał, jakby już całkiem nieźle łapał, o co chodzi w grze Barcelony i jak się temu przeciwstawiać. Tyle tylko, że nawet pomimo tego, że te pozytywy gdzieś tam w grze Realu Madryt można było dostrzec, to trzeba pamiętać, że Barcelona była poważnie osłabiona nadal, tak? Zwłaszcza te boki obrony nie były tym, co można było oglądać wcześniej w tym sezonie. I oczywiście Gerard Martin i Eric Garcia okazali się nie być nie wiadomo jakimi patałachami w przeciągu ostatnich paru dni i wydaje mi się, że swoje zadanie spełnili godnie. No ale jednak Barcelona była z nimi w porównaniu do posiadania na boisku Balde i Koundé w pełni formy. No, nie ma o czym w ogóle rozmawiać. Pamiętać też należy o tym, że Barcelona z całą pewnością była bardziej zmęczona po wyczerpującym i też przegranym ostatecznie boju z Interem. No i koniec końców, no ten mecz, ten wynik wydaje mi się, że nie do końca oddaje jego przebieg. Mam poczucie, że Barcelona powinna była to spotkanie wygrać wyżej. Mimo wszystko wydaje mi się, że Carlo Ancelotti dosyć godnie żegna się z klasykami. No, wydaje mi się, że nikt nie ma wątpliwości co do tego, że Barcelona zostanie mistrzem i że Carlo Ancelotti w związku z tym nie zachowa swojej posady. Także no, Real też miał swoje poważne osłabienia, to też warto o tym wspomnieć, tak? E, dużo widziałem głosów, również na live'ie meczowym, e, dotyczących tego, hej, dlaczego ten Valverde nie gra na prawej obronie? Czy tutaj oszaleliśmy wszyscy? No w moim odczuciu nie oszaleliśmy. Jeżeli nie ma dostępnego Camavingi, jeżeli nie ma dostępnego takiego piłkarza jak Rudiger, takiego piłkarza jak Alaba, jak Militao, jeszcze coś tam się pewnie znajdzie, o czym teraz zapominam, no to no musisz mieć tego Tchouaméniego w środku obrony, tak? No bo nie ma kogo innego tam wystawić. A jeżeli nie masz też Camavingi, no to no musisz mieć kogoś wybieganego, musisz mieć kogoś, kto będzie e, zapieprzał w tej drugiej linii. Kimś takim jest Fede Valverde i nikt inny dostępny po prostu nie był. W moim odczuciu to, że Carlo Ancelotti wystawił w tym meczu na prawej obronie Lucasa Vazqueza, było złą decyzją, ale każda inna prawdopodobnie byłaby jeszcze gorsza. Możemy się zastanawiać oczywiście teraz już po fakcie, co by inaczej można było tutaj zrobić, ale w moim odczuciu, no ja mam bardzo silne przekonanie, że to jest to, co należało zrobić. Ale okej, na pewno trzeba pochwalić Kyliana Mbappé za ten mecz. Trzy bramki, no to oczywiście, że jest dobry rezultat. Pichichi możliwe, że powędruje w ręce Francuza właśnie i będzie to, no dla mnie to nie będzie żadne pocieszenie po tym sezonie, ale jakaś tam frajda chociaż dla samego Francuza będzie, no to jest fajne zawsze, jeżeli piłkarzowi Realu dzieje się coś dobrego, to ja nie mam z tym problemu oczywiście. Ale już pomijając jego dorobek bramkowy, bo dwie z bramek, które zdobył, no to karny i po prostu totalna patelnia, no to jednak zdarzyło się też, że strzelił gola ze spalonego raz i no nie wiem, w tym akurat meczu wydawał się być bardzo, ale to bardzo pewny w wykańczaniu swoich sytuacji. Jasne, ten karny nie był jakoś nie wiadomo jak super pewny, ale siadło ostatecznie. I to przeciwko takiemu specjaliście od karnych jak Wojciech Szczęsny, także tutaj nie ma co się czepiać. Na pewno był to najlepszy piłkarz Realu Madryt na boisku w tym spotkaniu. Był to piłkarz, do którego nie można mieć w moim odczuciu prawie żadnych pretensji. I myślę, że mimo wszystko to samo można powiedzieć o Thibaut Courtois. Możliwe, że przy bramce Yamala mógł się nieco lepiej zachować, ale co do zasady trudno go obwiniać o cokolwiek. Jasne, jak tracisz cztery bramki, to trudno chwalić bramkarza po takim meczu, ale mimo wszystko myślę, że Belg nie jest tutaj niczego winny. No i ten Fede Valverde może? Wydaje mi się, że standardowy swój mecz zagrał, dużo pozytywnych rzeczy w destrukcji, zwłaszcza Urugwajczyk zrobił. Gdyby zaliczono bramkę Fermina, to myślę, że troszeczkę inaczej bym na to patrzył, ale no jeżeli tam była ręka, to uznajemy, że akcji nie było, nie ma o czym rozmawiać. No a poza tym wydaje mi się, że Real z ubiegłego sezonu, Real, który był jakkolwiek zorganizowany w defensywie, który jakkolwiek tam wyglądał, ja myślę, że tutaj byłoby możliwe wywiezienie trzech punktów po prostu i jasne, nie będę się tutaj w jakąś tam nie wiadomo jaką gdybologię zagłębiał, ale zmierzam do tego, że no naprawdę bardzo, ale to bardzo proste, skandaliczne momentami błędy Barcelona wykorzystywała w tym, co robił Real Madryt i broń Boże nie zmierzam do tego, że Barca miała szczęście, bo po pierwsze takie sytuacje trzeba umieć wykorzystywać, po drugie siłą zespołu jest to, że takich błędów nie popełnia albo popełnia, no bo Barcelona mniej takich błędów popełniła, a po trzecie Barcelona wykreowała sobie sama też bardzo dużo sytuacji, których po prostu nie wykorzystała, także tutaj zrozummy się dobrze. Natomiast no to, co Lucas momentami robił, to przyjęcie po tym złym podaniu też, umówmy się, Ardy, No nie przystoi po prostu takiemu zespołowi. I tutaj każdy jeden zawodnik Realu Madryt z defensywy ma coś na sumieniu. Raul Asensio, który jest pod parasolem ochronnym chyba wszystkich kibiców, takie odnoszę wrażenie. No myślę, że przy golu Erika powinien się by zachować dużo lepiej, że no jasne, ta piłka powinna być wcześniej przecięta, ale no nie, nie pokrył tam innego z Hiszpanów. Tchouaméni? No ja myślę, że miał duże szczęście, że nie został w ogóle wyrzucony z boiska w pierwszej połowie, z tego względu, że kiedy faulował Ferrana Torresa, no ja nie wiem, jakby sam sędzia pokazał czerwoną kartkę, byłaby to kontrowersja, ale nie byłoby to jakoś bardzo szokujące chyba, tak mi się wydaje. Okej, Ferran tam chyba trochę za bardzo schodził na bok, żeby mówić o czerwie i że to nie była jakaś nie wiadomo jaka klarowna sytuacja, ale naprawdę igrał z ogniem tam Francuz. Lucas... Ja nie lubię się znęcać nad Lucasem, robi co jest w stanie. Wydaje mi się, że pod nieobecność Carvajala parę razy zagrał sporo powyżej oczekiwań. Jego czas minął, to oczywiste. Tutaj, tutaj nie był skałą i tutaj nie był piłkarzem, który Realowi by w czymkolwiek pomógł, na tym poprzestajmy. A Fran Garcia jest piłkarzem, do którego już absolutnie nie mam siły, bo w defensywie, no wiadomo, że jak masz Yamala naprzeciwko siebie i to Yamala w, w formie z końcówki bieżących rozgrywek, to nie jest łatwo cokolwiek zdziałać. I tak w miarę dobrze w tym kontekście sobie le, z Laminem Fran radził, ale to, co ten gość wyprawia idąc z piłką do przodu, no po prostu ja nie rozumiem tego. Ja nie rozumiem, czemu ten piłkarz tak bardzo się boi. Dlaczego za każdym razem, kiedy jest w okolicach, nie wiem, w okolicach okolic pola karnego, to musi się zatrzymać i boi się pobiec do przodu, boi się podać do przodu. Ja naprawdę tego nie rozumiem, co Fran Garcia ma w głowie. Nie wierzę w to, żeby to były po prostu instrukcje taktyczne od Carlo Ancelottiego. No absolutnym dramatem w tym kontekście jest Hiszpan i ja nie mam do niego pretensji o zaangażowanie w spotkania, bo ma go mnóstwo, bo fizycznie też jest dobrze przygotowany, ale po prostu nie chcę oglądać takich piłkarzy w Realu Madryt. No totalnie bezjajeczny. Jak zawsze w zasadzie był Fran Garcia. No i mówię, wygląda na sympatycznego gościa, nie mam nic do niego, ale no nie mam do niego tak bardzo nic, że po prostu nie chciałbym go w Realu Madryt, bo no nie mam siły. Jasne. Wygląda, że czy można mieć opinię, że przecież to jest wychowanek, co jest ważne, trzeba mieć wychowanków w klubie, przecież nie ma dramatycznie wysokiej pensji, już zna drużynę, no i przecież nie musi być wyjściową opcją. No niby tak, ale wydaje mi się, że lepiej można zagospodarować tę pozycję. Po prostu. Na pewno też musi martwić taki mecz Jude'a Bellinghama. Nie kojarzę słabszego meczu w tym sezonie w wykonaniu Anglika. Bardzo frustrujący był to dla mnie widok oglądać go w takiej dyspozycji. Domyślam się, że to, jak mocno był eksploatowany na przestrzeni ostatnich dwóch sezonów już teraz, No musiało kiedyś to wszystko go dopaść, ale po prostu nie mam niczego dobrego do powiedzenia na temat Jude'a Bellinghama, a to jest o tyle bolesne, że to zawsze prawie, że jest mój ulubiony piłkarz Realu do oglądania na boisku. W tym meczu z Barceloną tego nie było. Nie mogę doczekać się zmiany trenera, bo takowa będzie, i jakiegoś nowego pomysłu na Bellinghama, bo tutaj też coś się po prostu chyba wyczerpało w kontekście Ancelottiego, który przecież pierwszy sezon Bellinghama rozegrał fantastycznie, wystawiając go na tej fałszywej dziewiątce. No też na pewno dużo uwagi na siebie zwracał Arda Güler przed tym spotkaniem. Arda, który wygryzł Rodrigo z pierwszego składu. Już pominijmy to, że Rodrigo był chory i generalnie były powody ku temu, żeby Brazylijczyka nie wystawiać tak czy inaczej w wyjściowej jedenastce. No Turek nie dźwignął tego spotkania, a szkoda, bo to było bardzo ważne spotkanie dla niego właśnie. Ten ciągle walczący o bycie istotnym piłkarzem dla swojego trenera Turek no nie sprostał, po prostu nie sprostał, był dosyć niewidoczny. Jasne, oczywiście, że Lucas Vazquez jest winny tego gola Rafinhi, jeśli mnie pamięć nie myli, ale to też nie wiem, czy to było najrozsądniejsze podanie. Nie było go po prostu. Był za to Ceballos, który sprawił, że wpadł na niego Kylian Mbappé i przez to Barcelona też strzeliła gola. Wydaje mi się, że przed kontuzją Ceballos dał mnóstwo nadziei i wiary w swoje umiejętności kibicom Realu, że w niezły sposób wypełnił tę lukę po Tonim Kroosie, że pomagał w organizacji gry, dużo dobrych rzeczy robił. Po kontuzji nadal nie złapał formy i w tym meczu, w tym meczu też zrobił niewiele dobrego. Tak samo jak Vini, ale o Vinim nie chce mi się mówić to samo co zawsze, bo ileż można. Na pewno trzeba mu oddać na plus, że ma asystę, że chyba nawet dwie, jeśli mi pamięć nie myli, jeżeli niczego nie przekręcam. I no miał te dwa, trzy dobre zagrania. Generalnie jednak cały czas szuka formy. Ja jestem przekonany, że on już sobie ten sezon odpuścił, dogrywa go po prostu i bardzo bym chciał, żeby następne rozgrywki były w jego wykonaniu lepsze i ja widzę bardzo dużo głosów, że Viniciusa trzeba sprzedać, że Vinicius jest piłkarzem, który no nie nadaje się już do Realu i że po prostu jest irytujący też i tak dalej. Wiecie, moja opinia w tym temacie jest bardzo jasna i bardzo mocna. Ja bardzo nie lubię tego sezonu, który rozegrał Vinicius, ale wydaje mi się, że gość dał klubowi na tyle dużo, że ciężko sobie zapracował na to, żeby dostać przynajmniej jeszcze jeden sezon na to, żeby odkupić sobie winy z bieżących rozgrywek, żeby odzyskać wiarę w, w niego i po prostu miłość kibiców wśród tych, u których tę miłość stracił. No i chyba tyle, jeżeli chodzi o moje jakieś tam obserwacje dotyczące Realu Madryt. Wydaje mi się, że mógłbym mówić jeszcze całkiem długo, bo dużo rzeczy się działo na boisku, bo dużo rzeczy było warte opisania, bo to była naprawdę bardzo dobra rozrywka, za którą należy podziękować wszystkim piłkarzom, którzy przebywali na boisku.
No ale czy coś więcej tutaj chyba trzeba mówić? Może coś o Barcelonie? Barcelona ewidentnie jest zmęczona sezonem, bo wydaje mi się, że grając tak jak grają, powinni łatwiej pokonać ten Real. Takie odnoszę wrażenie, zwłaszcza w kontekście tego, jak dużo braków w składzie miał tutaj Carlo Ancelotti. Wydaje mi się też, że wkradło się jakieś, nie wiem, jakaś dekoncentracja. Kolejny raz dużo prostych błędów z tyłu. Natomiast wydaje mi się, że dobrze o Hansim Flicku świadczy, że w momencie, w którym Cubarsí, życzymy zdrowia, schodził z boiska, no to że wpuszczony za niego został Christensen, a nie Araujo. Araujo, co do którego chyba Niemiec stracił już trochę cierpliwości, przynajmniej w jego aktualnej dyspozycji. Lamine nadal jest cudowny, Rafinha cudowny już nie jest, ale jest bardzo efektywny, tym razem znowu. I sam też po meczu powiedział, że powinien był strzelić więcej, no ale bywa i tak. Ostatecznie chyba <laughs> nie jest jakoś przesadnie zawiedziony swoim dorobkiem po tym spotkaniu. Zastanawiam się, co dalej ze Szczęsnym, bo oczywiście nie można go chyba za bardzo winić za zbyt wiele w tym meczu, nawet za tego karnego, którego sprokurował, bo sytuacja była trudna i musiał jakoś zareagować, ale nie zrobił niczego wielkiego, nie zrobił niczego wyjątkowego. Nie wiem, no mi się wydaje, że szanse na to, że Ter Stegen wskoczy z powrotem do bramki, zwłaszcza w tej sytuacji ligowej, jest bardzo, bardzo duża. Jestem bardzo ciekaw, jak się będzie rozwijała sytuacja Polaka Rodaka w bramce Barcelony na przestrzeni następnych tygodni czy miesięcy. Bo z tego, co rozumiem, bardzo blisko jest tego, żeby Szczęsny na jeszcze sezon został w Barcelonie. No i w tym kontekście ta rywalizacja z Ter Stegenem, który już wróci, będzie bardzo ciekawa. No, mówimy jednak o kapitanie Barcelony, także no jakiś tam status rodak, też pamiętajmy trenera, ma. No i to chyba tyle, co chciałem powiedzieć w tym spotkaniu. <laughs> Dziękuję wam za obejrzenie tego filmu do końca. Dzięki za uwagę. Cześć.